Masz zdjęcia kogoś, kto odszedł. Może w portfelu, może w telefonie, może w ramce na szafce nocnej. Prawdopodobnie wierzysz, że robisz dobrze, że pielęgnujesz pamięć, że honorujesz tych, których już z nami nie ma. Ale to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić twój sposób patrzenia na tę fotografię. Istnieje bowiem błąd, który popełnia dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób posiadających zdjęcia zmarłych. Błąd, który potwierdziła współczesna psychologia. Błąd, przed którym Raymond Moody po ponad pięćdziesięciu latach badania śmierci wielokrotnie ostrzegał. Na początek, uspokójmy się. Posiadanie zdjęć kogoś, kogo kochałeś i straciłeś, nie jest niczym złym. Może być głęboko uzdrawiające. Może pomagać w procesie żałoby. Może podtrzymywać więź z kimś, kto był dla ciebie wszystkim. Ale istnieje pewna granica. Subtelna granica. Granica, którą większość przekracza, nawet o tym nie wiedząc. A kiedy przekroczysz tę granicę, zdjęcia przestają być pomostem do uzdrowienia i stają się kajdanami, które cię więżą. Spokojnie. To, co teraz powiem, jest kluczowe dla zrozumienia i może całkowicie zmienić twój sposób odnoszenia się do pamięci o tych, których straciłeś. Nauka w końcu zaczęła badać żałobę na poważnie i to, co odkryła, przeczy wszystkiemu, w co wierzy większość ludzi. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne zrobiło coś historycznego. Oficjalnie uznało stan, który dotyka prawie dziesięć procent osób, które straciły kogoś bliskiego. Nazywa się to przewlekłą żałobą. A jedną z centralnych cech tego stanu jest właśnie to, co wiele osób robi ze zdjęciami zmarłych bliskich. Osoby z przewlekłą żałobą często tworzą to, co psycholodzy nazywają sanktuariami pamięci. Przestrzenie poświęcone zmarłemu. Pokoje utrzymywane dokładnie takimi, jakimi były. Nietknięte rzeczy. I tak. Zdjęcia wszędzie. Zdjęcia, na które patrzy się obsesyjnie. Zdjęcia, które stają się centrum codziennych rytuałów. Zdjęcia, które zamiast pomagać w przepracowaniu straty, utrzymują ranę wiecznie otwartą. Ale oto, czego większość nie rozumie. To nie samo zdjęcie jest problemem. To, co z nim robisz. Jak się z nim odnosisz. I co ono reprezentuje w twojej psychice. Raymond Moody w swoich dziesięcioleciach badań nad doświadczeniami z pogranicza śmierci i komunikacją pośmiertną odkrył coś fascynującego.
Osoby, które powracały z N D E, Near Death Experiences, doświadczenia bliskie śmierci, często relacjonowały, że ich bliscy po drugiej stronie nie chcieli, by pozostawali uwięzieni w przeszłości. Wręcz przeciwnie. Zmarli zgodnie z tymi relacjami pragnęli, aby żywi szli dalej. Żyli pełnią życia, znaleźli radość na nowo. A to prowadzi nas do pierwszego błędu, który popełnia prawie każdy. Błędu polegającego na używaniu zdjęć do unikania bólu, zamiast do jego przepracowywania. Kiedy patrzysz na zdjęcie kogoś, kto umarł, co dzieje się w twoim ciele? Czujesz ucisk w klatce piersiowej, łzy w oczach, tęsknotę, która wydaje się nie mieć końca. I wiele osób szuka tych zdjęć właśnie po to, by to poczuć. Nie dlatego, że chcą się uzdrowić, ale dlatego, że uzależniły się od tego bólu. Badania neuroobrazowania opublikowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pokazały coś niepokojącego. Kiedy osoby z przewlekłą żałobą widzą zdjęcia lub przedmioty zmarłego, intensywnie aktywuje się określony obszar mózgu. Jądro półleżące. Ten sam obszar, który aktywuje się pod wpływem narkotyków, hazardu, każdego zachowania uzależniającego. Mózg dosłownie otrzymuje dawkę czegoś, kiedy patrzysz na to zdjęcie. Naukowcy z Uniwersytetu w Toronto odkryli, że przyjemność czerpana z utrzymywania zmarłego przy życiu poprzez zdjęcia i wspomnienia może wzmacniać nawyki, które uniemożliwiają rozwiązanie żałoby. To tak jakby mózg mówił, to boli, ale ten ból jest znajomy. Ten ból łączy mnie z osobą, którą straciłem, więc chcę więcej tego bólu. To jest uzależnienie. A większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że jest uzależniona. Pozwól, że podam konkretny przykład. Anna, która straciła męża trzy lata temu, utrzymuje wszystkie jego zdjęcia dokładnie tam, gdzie były. Jej telefon ma ponad tysiąc jego zdjęć. Budzi się każdego dnia i pierwszą rzeczą, którą robi, jest patrzenie na zdjęcie na szafce nocnej. W ciągu dnia przerywa to, co robi kilka razy, aby spojrzeć na telefon. Przed snem spędza co najmniej godzinę na oglądaniu starych zdjęć. Uważa, że podtrzymuje pamięć, że honoruje ich miłość. Ale tak naprawdę jest uzależniona od cyklu bólu. Jest uwięziona w pętli, która nigdy się nie kończy. I za każdym razem, gdy patrzy na te zdjęcia, wzmacnia ten schemat. Mózg otrzymuje dawkę. Ból staje się bardziej znajomy niż radość. A życie mija, gdy ona żyje w przeszłości.
To nie jest miłość. To jest uwięzienie. To nie jest honorowanie pamięci. To jest zaprzeczanie rzeczywistości. To nie jest utrzymywanie przy życiu. To jest utrzymywanie się w stanie martwym za życia. Zapamiętaj te informacje. To nabierze sensu, gdy zdradzę, co powinieneś zrobić zamiast tego. Teraz nadchodzi drugi błąd, a ten jest jeszcze bardziej subtelny. Błąd polegający na utrzymywaniu zdjęć tak, jakby ta osoba wciąż żyła. Pokoje utrzymywane w nienaruszonym stanie, miejsca przy stole, ubrania w szafie i zdjęcia wszędzie, traktowane tak, jakby ta osoba mogła wrócić w każdej chwili. To tworzy równoległą rzeczywistość. Rzeczywistość, w której śmierć tak naprawdę się nie wydarzyła. Rzeczywistość, w której nie musisz akceptować tego, co już jest nieodwracalne. Psychologia żałoby bardzo się rozwinęła w ostatnich dziesięcioleciach. Dawniej uważano, że celem jest całkowite oderwanie się, zapomnienie, pójście dalej, jakby nic się nie stało. To było błędne. Ale skrajna przeciwność również jest błędna. Dziś psycholodzy mówią o kontynuacji więzi. O idei, że możesz utrzymać zdrową więź z kimś, kto umarł. Ale kontynuacja więzi nie oznacza udawania, że ta osoba wciąż żyje. Oznacza integrowanie straty w swoim życiu w sposób, który pozwala na wzrost. I tutaj jest kluczowa różnica. Różnica, która może zadecydować, czy się uzdrowisz, czy zostaniesz uwięziony na zawsze. Jedną rzeczą jest posiadanie zdjęcia kogoś, kogo kochałeś, w znaczącym miejscu i okazjonalne patrzenie na nie z miłością i wdzięcznością. Może w rocznicę śmierci tej osoby. Może w rocznicę waszego ślubu. Może w momentach, gdy tęsknota jest największa. Patrzysz, czujesz, honorujesz to, co było i idziesz dalej. Zdjęcie służy jako delikatne przypomnienie miłości, która ukształtowała to, kim jesteś. Czymś zupełnie innym jest spędzanie godzin dziennie na patrzeniu na to zdjęcie. Budzenie się i patrzenie jako pierwsza rzecz. Zasypianie i patrzenie jako ostatnia rzecz. W ciągu dnia przerywanie wszystkiego, żeby znowu spojrzeć. Rozmawianie z nią, jakby ta osoba mogła odpowiedzieć. Prośba o radę. Dzielenie się dniem. Używanie jej jako substytutu relacji z żywymi ludźmi. A preferowanie towarzystwa zdjęcia od towarzystwa prawdziwych ludzi. Moody udokumentował przypadki osób, które rozwinęły to, co nazwał komunikacją pośmiertną za pośrednictwem fotografii. Niektóre z tych doświadczeń były autentyczne i uzdrawiające. Chwile, w których osoba czuła realną obecność zmarłego. Spokój, pojednanie, zamknięcie, ale inne przypadki były już ewidentnie patologiczne. Osoby uwięzione w pętlach bólu, które nigdy się nie kończyły. Osoby, które porzuciły prawdziwe życie, by żyć w świecie wspomnień. Różnica tkwiła w intencji i w rezultacie.
Uzdrowienie wypływało z miejsca otwartej miłości. Patologia rodziła się z rozpaczy i obsesyjnego przywiązania. Ale spokojnie, bo istnieje trzeci błąd, o którym prawie nikt nie wspomina. A to może być najważniejsze. Błąd polegający na projektowaniu na zmarłych tego, czego nie rozwiązaliście z żywymi. Wiele osób obsesyjnie trzyma zdjęcia, ponieważ relacja ze zmarłym miała nierozwiązane konflikty, niewypowiedziane słowa, niewybaczone winy, niewyrażoną miłość. A zdjęcie staje się miejscem, gdzie próbują to wszystko rozwiązać. To rzadko działa, bo zdjęcie nie może odpowiedzieć. Zdjęcie nie może wybaczyć. Zdjęcie nie może powiedzieć, ja też cię kochałem, kochałam. Zdjęcie to zamrożony obraz chwili w czasie. I dopóki projektujesz cały swój nierozwiązany ból na ten obraz, nie uzdrawiasz. Tylko powtarzasz schemat w kółko. Pamiętasz, jak wspomniałem o jądrze półleżącym? Oto połączenie. Za każdym razem, gdy patrzysz na zdjęcie i czujesz ten znajomy ból, twój mózg otrzymuje dawkę czegoś. I to wzmacnia zachowanie. I cykl się powtarza. A uzdrowienie nigdy nie następuje. Więc co powinieneś zrobić zamiast tego? Po pierwsze, zrozum, że istnieją dwa sposoby odnoszenia się do zdjęć tych, którzy odeszli. Sposób, który więzi i sposób, który wyzwala. Sposób, który więzi, charakteryzuje się kompulsją. Nie możesz spędzić dnia bez patrzenia. Jeśli stracisz zdjęcie, wpadasz w panikę. Zdjęcie stało się bardziej realne niż osoba. Zdjęcie stało się obiektem kultu. Organizujesz swoje życie wokół niego. I za każdym razem, gdy patrzysz, ból jest tak samo intensywny jak pierwszego dnia. Sposób, który wyzwala, jest inny. Patrzysz na zdjęcie okazjonalnie, z czułością, z wdzięcznością za czas, który spędziliście razem. Ból jest obecny, ale nie jest niszczący. Zdjęcie przypomina ci o miłości, która istniała. Nie przywiązuje cię do cierpienia straty. Potrafisz się uśmiechnąć, patrząc. Potrafisz poczuć radość ze wspomnień. Zdjęcie jest mostem do przeszłości, nie łańcuchem, który uniemożliwia ci posiadanie przyszłości. Różnica tkwi w jakości emocji, nie w obecności emocji. Raymond Moody opisał w swoich książkach coś, co nazwał doświadczeniem śmierci dzielonej. Momentami, w których żywe osoby, obecne w momencie śmierci kogoś, relacjonowały doświadczenia podobne do N D E, Near Death Experience, doświadczenie bliskie śmierci. Widziały światło, czuły pokój, miały wrażenie, że towarzyszą zmarłemu w części podróży. I jedną z rzeczy, które te osoby relacjonowały, było jasne przesłanie. Nie więź się. Jestem w porządku.
Idź dalej ze swoim życiem. Jeśli zmarli naprawdę mogą się komunikować, jeśli badania Moody'ego są poprawne, to to, czego najbardziej chcą, to żebyś żył. Nie żebyś zamrażał swoje życie wokół ich śmierci. Ale jak wiedzieć, czy przekroczyłeś granicę? Istnieją jasne sygnały. Jeśli minął ponad rok od śmierci, a ból nadal jest tak samo intensywny jak pierwszego dnia, może być problem. Jeśli unikasz sytuacji towarzyskich, bo wolisz zostać w domu i oglądać zdjęcia, może być problem. Jeśli czujesz, że nie możesz już być szczęśliwy, bo to byłoby zdradą pamięci zmarłego, może być problem. Jeśli utrzymujesz wszystko dokładnie tak, jak było i czujesz niepokój na samą myśl o zmianie czegokolwiek, może być problem. To są sygnały przewlekłej żałoby. A dobrą wiadomością jest to, że istnieje leczenie. Złą wiadomością jest to, że większość osób nie zdaje sobie sprawy, że potrzebuje pomocy. Wierzą, że intensywność bólu jest dowodem miłości, że cierpienie jest honorem, że przestanie cierpieć byłoby zapomnieniem. Nic nie mogłoby być dalsze od prawdy. Intensywność żałoby nie jest proporcjonalna do intensywności miłości. Istnieją osoby, które kochały głęboko i potrafiły przetworzyć stratę w zdrowy sposób. I istnieją osoby, które miały skomplikowane relacje, pełne konfliktów i urazy, które utknęły w żałobie na lata. Intensywność żałoby jest bardziej związana z tym, jak przetwarzasz emocje, niż z tym, jak bardzo kochałeś. I to jest wyzwalające, kiedy to rozumiesz. Oznacza to, że wyjście z przewlekłej żałoby nie jest zdradą tego, kto umarł. To dbanie o własne zdrowie psychiczne i uznanie, że zasługujesz na życie, że osoba, która umarła, chciałaby, żebyś żył. I tutaj duchowość i psychologia spotykają się w potężny sposób. Raymond Moody spędził dziesięciolecia rozwijając technikę zwaną psychomanteion, ciemną przestrzeń z lustrem, gdzie ludzie mogli rzekomo mieć doświadczenia komunikacji ze zmarłymi. To, co odkrył, było fascynujące. Wiele osób relacjonowało autentyczne spotkania, czuły obecność, widziały odbicia, słyszały wiadomości. I te doświadczenia często przynosiły głębokie uzdrowienie. Ale istniał też pewien wzór. Osoby, które wchodziły do psychomantejonu z obsesją, z rozpaczą, z potrzebą utrzymywania zmarłego przy sobie. Te osoby rzadko miały znaczące doświadczenia.
To tak, jakby sama intensywność przywiązania blokowała połączenie. Natomiast osoby, które wchodziły z otwartością, z gotowością do puszczenia, z miłością zamiast rozpaczy, te często miały najgłębsze doświadczenia i wychodziły odmienione. Lekcja jest jasna. Im bardziej próbujesz chwytać, tym mniej otrzymujesz. Im bardziej akceptujesz, tym bardziej otwierasz się na coś autentycznego. I to odnosi się bezpośrednio do zdjęć. Jeśli patrzysz na zdjęcie z rozpaczą, próbując zatrzymać osobę, jesteś w złej energii. Blokujesz wszelkie realne połączenie, które mogłoby istnieć. Ale jeśli patrzysz na zdjęcie z otwartą miłością, z akceptacją rzeczywistości, z wdzięcznością za to, co było, może się wydarzyć coś innego. Badanie opublikowane w Journals of Gerontology wykazało, że osoby w żałobie, które utrzymywały jakąś wiarę w kontynuację po śmierci, czy to reinkarnację, czy inną formę istnienia po życiu, miały lepsze wyniki w procesie żałoby. Wiara, że osoba nadal istnieje gdzieś, w jakiś sposób, była uniwersalnie ochronna. To ma sens, kiedy się głębiej zastanowisz. Jeśli wierzysz, że osoba po prostu przestała istnieć, zdjęcie jest wszystkim, co pozostało. I presja, by zachować to zdjęcie, by utrzymać je w idealnym stanie, by nigdy nie pozwolić, by pamięć osłabła, staje się przytłaczająca. Ale jeśli wierzysz, że osoba nadal istnieje w innej formie, zdjęcie staje się tylko wspomnieniem pewnego etapu, ważnym, znaczącym, ale nie jedynym połączeniem, które istnieje. Badacze komunikacji pośmiertnej, w tym Bill Guggenheim, który udokumentował ponad trzy tysiące przypadków, donoszą, że wiele osób odczuwa obecność bliskich zmarłych bez potrzeby posiadania zdjęć. Sny, wizytacje, odczucia obecności, znaki w otoczeniu. Dla tych osób zdjęcie jest bonusem, wizualnym przypomnieniem, nie desperacką potrzebą. Zastanówmy się. W kulturach tradycyjnych, jeszcze zanim wynaleziono fotografię, ludzie również przeżywali żałobę. Również pielęgnowali wspomnienia. Również łączyli się z tymi, którzy odeszli. Robili to poprzez historię, rytuały, symboliczne przedmioty. Fotografia jest stosunkowo niedawnym wynalazkiem w historii ludzkości i być może przypisaliśmy jej zbyt dużą wagę. To nie znaczy, że zdjęcia są złe. To znaczy, że nie powinny być centrum wszystkiego. Nie powinny być jedyną formą połączenia. Nie powinny zastępować wewnętrznego procesu integracji straty. Ale to przekonanie wymaga zrównoważenia. To, że ktoś jeszcze gdzieś istnieje, nie oznacza, że ta osoba powinna być tu ze mną fizycznie. Akceptacja fizycznej realności śmierci jest kluczowa, nawet jeśli wierzysz w duchową kontynuację.
I tu jest błąd, o którym wspomniałem na początku. Błąd, który popełnia dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób. Błędem jest używanie zdjęć, by uniknąć transformacji, której wymaga żałoba. Śmierć kogoś, kogo kochamy, nas zmienia. Powinna nas zmienić. To jedno z najgłębszych doświadczeń ludzkiej egzystencji. Konfrontuje nas z naszą własną śmiertelnością, z nietrwałością wszystkiego, z potrzebą kochania teraz, bo jutra może nie być. Kiedy używasz zdjęć, by zamrozić czas, by udawać, że nic się nie zmieniło, by uniknąć tej bolesnej, ale koniecznej transformacji, marnujesz okazję do rozwoju, którą daje niewiele doświadczeń w życiu. Raymond Moody przeprowadził wywiady z tysiącami ludzi, którzy mieli doświadczenia z pogranicza śmierci. I jednym z najbardziej spójnych odkryć było to, że ci ludzie wracali zmienieni. Nie bali się już śmierci. Cenili życie inaczej, kochali głębiej, żyli bardziej obecnie. A śmierć kogoś bliskiego może zaoferować wersję tej transformacji, bez potrzeby umierania samemu. Może cię nauczyć o nietrwałości, o priorytetach, o tym, co naprawdę się liczy. Ale tylko jeśli pozwolisz, by ten proces się wydarzył. Jeśli przestaniesz używać zdjęć i wspomnień, by uniknąć bólu, który trzeba poczuć, by go uzdrowić. Jeśli poczułeś coś, słysząc te słowa, jeśli rozpoznałeś jakiś wzorzec we własnym życiu, jeśli zauważyłeś, że być może używasz zdjęć w sposób, który ci nie służy. YouTube ma tam na dole to złote serce. Super podziękowania. Kiedy klikniesz, mówisz, że ta prawda ma znaczenie, że te tematy zasługują na zbadanie, że cenisz treści, które wykraczają poza powierzchowność. Każde super podziękowanie to głos za głębią w świecie rozproszenia. Teraz powiem ci dokładnie, co robić. Po pierwsze, zrób uczciwy inwentarz. Gdzie są zdjęcia tych, którzy odeszli w twoim życiu? Ile razy dziennie na nie patrzysz? Co czujesz, kiedy patrzysz? I co najważniejsze, czy twój związek z tymi zdjęciami pomaga ci się uzdrowić, czy trzyma cię w uwięzieniu? Po drugie, zapytaj siebie, czego chciałby ten, kto odszedł. Jeśli ta osoba cię kochała, czy chciałaby, żebyś spędził lata w paraliżującym cierpieniu? Czy chciałaby, żebyś porzucił życie, by żyć we wspomnieniach? Czy chciałaby, żebyś uczcił czas, który mieliście razem, żyjąc pełnią życia, mając jeszcze czas? Pomyśl, jak Jan Paweł drugi pokonał komunizm wiarą. Czy on chciałby, byśmy się poddali? Po trzecie, rozważ przeorganizowanie. To nie znaczy wyrzucanie zdjęć. To znaczy może wybranie jednego lub dwóch znaczących zdjęć zamiast dziesiątek. To znaczy może stworzenie specjalnego albumu, do którego zaglądasz w wybranych momentach zamiast zdjęć wszędzie, które cię nieustannie przypominają.
To znaczy, może wykonanie rytuału przejścia, gdzie dziękujesz za wspomnienia i pozwalasz sobie iść dalej. Po czwarte, szukaj pomocy, jeśli potrzebujesz. Przewlekła żałoba to prawdziwy stan i jest leczalny. Specjalne terapie, takie jak terapia przewlekłej żałoby, mają bardzo wysokie wskaźniki sukcesu. Badania pokazują, że od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent osób, które przechodzą ten rodzaj terapii, doświadcza znacznej poprawy. Nie ma wstydu w potrzebie pomocy w przetworzeniu jednego z najtrudniejszych doświadczeń w ludzkim życiu. Wręcz przeciwnie. Jest mądrość w rozpoznawaniu swoich granic i szukaniu wsparcia. Po piąte, rozważ stworzenie rytuału przejścia. Nie czegoś dramatycznego, czegoś znaczącego dla ciebie. Może to być schowanie kilku zdjęć do specjalnego albumu, zamiast zostawiania wszystkich na widoku. Może to być napisanie listu do zmarłego, wyjaśniającego, że zaczniesz żyć pełniej. Może to być odwiedzenie miejsca, które było znaczące dla was obojga i złożenie symbolicznej prośby o pozwolenie na pójście dalej. Rytuały pomagają mózgowi przetwarzać przejścia. Oznaczają koniec fazy i początek kolejnej. A w kontekście żałoby mogą być niezwykle potężne, by zasygnalizować, że jesteś gotów na nowy rozdział. Nie rozdział bez tej osoby, ale rozdział, w którym ta osoba zajmuje inne miejsce. Miejsce pełne miłosnych wspomnień zamiast paraliżującego bólu. I po szóste, być może najgłębsze. Rozważ, że najlepszym sposobem na uczczenie tego, kto umarł, jest życie pełnią. Nie w cierpieniu, nie w paraliżu, nie w adoracji zdjęć, ale w życiu, w radości, w miłości, we wszystkim, czego ta osoba by dla ciebie chciała. Badania Raymonda Moody'ego nad doświadczeniami z pogranicza śmierci ujawniły coś spójnego. Ludzie, którzy wracają ze śmierci, relacjonują, że miłość jest jedyną rzeczą, która się liczy. Nie cierpienie, nie ból, nie przedłużająca się żałoba, bo miłość. A miłość obejmuje miłość do życia, miłość do teraźniejszości, miłość do możliwości, które jeszcze istnieją. Gdyby ten, kogo straciłeś, mógł ci teraz wysłać wiadomość, co by powiedział? Prawdopodobnie nie powiedziałby: utknij na zawsze przy moim zdjęciu. Prawdopodobnie powiedziałby: kochałem cię. Nadal cię kocham. A najlepszym sposobem na odwzajemnienie tej miłości jest bycie szczęśliwym.
Nie zdradzasz niczyjej pamięci, będąc szczęśliwym. Honorujesz tę pamięć. Pokazujesz, że miłość, którą dała ci ta osoba, była tego warta. Że czas, który spędziliście razem, stworzył coś, co przetrwa. Nie w wiecznym cierpieniu. W pełni życia. Zdjęcia mogą być częścią tego. I mogą być mostami do wspomnień pełnych miłości. Mogą być przypomnieniami wdzięczności. Mogą być oknami do momentów, które ukształtowały to, kim jesteś. Ale nie mogą być łańcuchami. Nie mogą być uzależnieniem. Nie mogą być substytutem życia, które jeszcze masz do przeżycia. Wybór należy do ciebie, podobnie jak wybór tego, jak żyć po stracie. Podobnie jak wybór, czy pozwolisz bólowi cię zniszczyć, czy cię przekształcić. Podobnie jak wybór, czy uhonorujesz tego, kto umarł, tkwiąc w przeszłości, czy żyjąc pełnią. Co wybierzesz? Jest historia, którą Raymond Moody opowiada w jednej ze swoich książek. O kobiecie, która straciła syna w wypadku samochodowym. Przez lata utrzymywała jego pokój dokładnie tak, jak był. Zdjęcia wszędzie. Ubrania w szafie. Trofea na półce. Spędzała godziny dziennie w tym pokoju, płacząc, wspominając mu to, cierpiąc. Pewnego dnia miała doświadczenie w psychomantejonie Raymonda Moody'ego. I to, co potem zrelacjonowała, zmieniło wszystko. Powiedziała, że zobaczyła syna, że był promienny, szczęśliwy, spokojny. I wtedy usłyszała słowa, które jednocześnie ją zdruzgotały i wyzwoliły. Powiedział: Mamo, wszystko ze mną w porządku, ale z tobą już nie. Utknęłaś w grobie, który sama zbudowałaś. Uwolnij mnie, uwalniając siebie. Po tym doświadczeniu wróciła do domu i zrobiła coś, co wydawało jej się niemożliwe. Zaczęła porządkować pokój. Nie wyrzuciła wszystkiego, ale poukładała rzeczy tak, by miało to sens. Wybrała kilka znaczących zdjęć, oddała ubrania i po raz pierwszy od lat mogła w tej przestrzeni oddychać. Ona nie zdradziła pamięci syna. Ona uszanowała to, czego on naprawdę pragnął, aby ona żyła. To właśnie powinny reprezentować zdjęcia tych, którzy odeszli. Nie więzienia, nie łańcuchy, nie sanktuaria bólu, ale przypomnienia o miłości, pomosty do wdzięczności, okna na przeszłość, która ukształtowała to, kim jesteś, ale która nie powinna definiować całej twojej przyszłości. Sposób, w jaki odnosisz się do tych zdjęć, Mówi wiele o tym, jak przetwarzasz stratę, jeśli patrzysz z kompulsją, z rozpaczą, z potrzebą utrzymania osoby uwięzionej, jesteś na złej drodze. Jeśli patrzysz z czułością, z wdzięcznością, z akceptacją, że osoba istnieje teraz w innej formie, jesteś na dobrej drodze i nie ma wstydu w potrzebie pomocy, by odnaleźć tę drogę. Żałoba jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń w życiu człowieka, a w świecie, który rzadko uczy nas, jak radzić sobie ze śmiercią, normalne jest potrzebować wskazówek. Ostatnie pytanie, które ci zostawiam, brzmi tak. Gdyby osoba, którą straciłeś, mogła zobaczyć, jak teraz żyjesz, byłaby szczęśliwa? Czy czułaby, że honorujesz to, co was łączyło? Czy byłaby smutna, widząc cię uwięzionego, sparaliżowanego, niezdolnego do pójścia naprzód? Odpowiedź na to pytanie może cię poprowadzić do właściwego sposobu odnoszenia się do zdjęć i do pamięci, i do własnego życia. Czy przechowujesz zdjęcia kogoś, kto odszedł? Opowiedz w komentarzach, jak odnosisz się do tych wspomnień. A jeśli zdałeś sobie sprawę, że musisz coś zmienić, zacznij dziś, nie jutro. Nie w przyszłym tygodniu, dziś, bo każdy dzień uwięzienia to dzień, którego nie przeżywasz, a zasługujesz na to, by żyć, zasługujesz na to, by być szczęśliwym i ten, kto cię kochał, też tego dla ciebie pragnie.